Radioterapia ucha u pani Julii polegać będzie na precyzyjnym naświetlaniu zmiany niską dawką promieni po jej chirurgicznym usunięciu. Promieniowanie działa poprzez uszkadzanie D N A fibroblastów, komórek odpowiedzialnych za produkcję kolagenu. Dzięki temu komórki te przestają się dzielić i nadmiernie namnażać, co ogranicza ryzyko nawrotu bliznowca.
No dość trudny jest to przypadek u pani. Ten większy myślę, że będzie stanowił może trochę mniejszy problem, natomiast ten zlokalizowany tutaj jest trudniejszy. Zabieg, który możemy pani zaproponować, na pewno będzie się wiązał z pewnym zniekształceniem tej małżowiny usznej. Ona nie będzie wyglądała tak jak zdrowe ucho. Na pewno trochę ten kształt będzie inny. Czy na takie leczenie pani się decyduje?
A kiedy ten zabieg mógłby się odbyć?
Tak naprawdę możemy go <laughs> zrobić nawet dziś. Jeśli jest pani na to przygotowana e, psychicznie, to jak najbardziej możemy to zrobić zaraz.
Okej.